Siema dziki, z tej strony Iwan, a to jest Weekly Vlog numer jedenaście. Pogadamy sobie dzisiaj o tym, co można zrobić z pudełka do pizzy oraz o miłości i akceptacji własnych dzieci. Pał! Yo dziks, co zrobić, gdy mamy taki oto telefon do wysłania na reklamację, a nie mamy pudełka? Z pomocą przychodzi karton po pizzy. Bach. Fix. Think, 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 think. I tyle. Nie będę kręcił całego szkolenia i filmu D I, jak to się robi, ale patrzcie, jak, jaki jest efekt końcowy. Fik, fik, fik. W środku w pudełku nic nie lata, lata w pudełku z telefonem, a wykorzystałem do tego pudełko do pizzy, nóż wykonany przez Akirę. Pozdro dziku, jeśli to oglądasz. Nóż należy do Błękitnego Barda, zwanego też Tomaszem Rotem. Czy mogę go pokazać? Kiwa głową, że nie.
Jestem w dresie.
Jest w dresie, jak Jest gruby w dresie, jak prawdziwy Czechowiczanin.
Gruby jestem.
I oczywiście nie powiodłoby się bez tej wspaniałej deski do krojenia buraków. O panie dzięki. Na tłuszczach się lata prawie tak fajnie jak na poście, jak na głodówie. Zajebista sprawa. W ogóle czerpanie energii z tłuszczy to jest moje najnowsze odkrycie. I zrywa papę z dachu razem z dachem i piwnicą.
Jołdziczki, mm, rzucę temat, który mnie aktualnie rusza. To znaczy rusza mnie od jakiegoś czasu, ale powiedzmy, że w ostatnich chwilach, godzinach, dniach trochę to wezbrało. Trochę o tym mówię w moim Hot szesnaście, w mojej gorącej szesnastce. E, linka wrzucę na dół. Jak ktoś jeszcze nie widział, to polecam się zapoznać. A temat jest dość ważny. To jest kwestia dzieciństwa, bycia dzieckiem, wsparcia dorosłych. I ci, którzy mnie znają, mogą powiedzieć: Iwan, gówno wiesz, bo nie masz własnych dzieci. I tak to prawda. Ale w mojej kilkuletniej pracy edukatora, wychowawcy, animatora, instruktora i osoby, która pracuje z dziećmi, widzę pewną tendencję spadkową i chciałem o tym powiedzieć. Zaznaczam, że to nie jest żalenie dupy i ocenianie przez pryzmat tego, czy to jest dobre, czy złe was, rodzice, jeżeli to oglądacie, a raczej zespół moich wniosków, który dla osób mądrych i chcących rozwijać swoją relację z dzieckiem na pewno da mm, pomysł, narzędzia, y, kierunek rozwoju relacji. Y, I tak bez wdawania się w szczegóły i podawania danych personalnych, zdarza mi się, zdarza mi się, może nie za często, ale ważny jest fakt, że mi się w ogóle zdarza rozwiązywać albo pomagać rozwiązywać problemy moich dzieciaków z obozów, z zielonych szkół. I dla mnie to jest przykre, że ludzie młodzi w swoim otoczeniu nie mają się do kogo zgłosić i piszą, dzwonią do typa, który jest trzysta, czterysta, pięćset, sześćset kilometrów od nich, żeby porozmawiać o problemach, które w ich młodym życiu się pojawiają. Nie ukrywam, że wolałbym, żeby z tymi problemami zgłaszali się do swoich rodziców. A nie dlatego, że ja nie mam czasu czy ochoty ich rozwiązywać, tylko Ja z tymi młodymi ludźmi pracuję przez trzy, pięć, osiem dni w roku. Czasem to jest raptem trzy dni, czasem to jest osiem, czasem to jest osiem razy dwa, trzy lata. A rodzice są blisko, rodzice są pod ręką i rodziców mają na co dzień. Ja wiem, jak ten świat wygląda, wiem, że pędzi do przodu, wiem, że mm, trzeba zarabiać, żeby żyć, chociaż yy, tu bym trochę polemizował, czy trzeba aż tak wchodzić w ten wyścig szczurów yy, i, i zarabiać złote góry, skoro nasze dzieci, czy wasze dzieci, nasze mówię dlatego, że czuję się personalnie i osobiście związany z praktycznie każdym dzieciakiem, z którym pracuję i mam jakikolwiek kontakt zdalny lub osobisty, żeby te nasze dzieciaki miały więcej wsparcia, nie tylko zewnętrznego w postaci takiego trolla jak ja, tylko też w postaci wewnętrznego. Chodzi mi o taki bliski kontakt rodzinny. Każdy ma inne predyspozycje. Jeżeli będziemy oceniać rybę pod względem tego, jak dobrze lata, to zawsze będzie do dupy. Jeżeli będziemy oceniać ptaka pod względem tego, jak biega, to jeżeli to nie jest kura albo kogut, tudzież inne ptactwo domowe, to też to wyjdzie trochę z dupy. Są dzieciaki, które świetnie malują, ale każecie im się uczyć matematyki. Jasne, podstawy maty są ważne, ale uważam i wielu moich znajomych nauczycieli, edukatorów uważa, że system edukacji jest przepakowany i nie uczy rzeczy, które się przydają, tylko robi z waszych dzieci małe encyklopedie. Co z tego, że ja do teraz potrafię zrobić rozkład stylistyczny wiersza do praktycznie dowolnego, bo szło mi to w szkole i wykułem to na blachę prawie. Skoro mimo tego, że tworzę rap i, i rymuję i piszę te wiersze, to ta wiedza do niczego mi się nie przydaje. Pozwólmy naszym dzieciom mm, rozwijać się też w tych kierunkach, które ich interesują. Nie ciśnijmy ich, że muszą być alfą i omegą z każdego przedmiotu. Czasem naprawdę wystarczy ten dopuszczający, czy za moich czasów mierny, żeby zaliczyć. A energię, czas i siły, które zostały, niech poświęcają na to, co je kręci, na bycie dzieckiem. Dzisiaj pisałem z jednym z moich wychowanków, e, pozdro Krzysiu, I napisałem tam do niego coś takiego, że gdybym miał kiedykolwiek napisać dekalog edukatora, to pierwszym punktem byłoby: nie zabijaj potencjału, nie zabijaj e, chęci do działania. We mnie szkoła plastyczna, do której chodziłem, zabiła prawie cały potencjał, ponieważ y, durne, sztywne głowy moich nauczycieli próbowały y, nauczyć ptaka, jak się pływa. Ja się nie nadawałem do pewnych rzeczy i miałem inne kierunki i w nich się chciałem specjalizować, ale cisnęli, żebym był taki jak inny i trzymał się pewnego klucza. I najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że to było liceum plastyczne, miejsce, gdzie ludzie powinni się rozwijać w różnych kierunkach. Dupa tam. Mm, moi, zdecydowana większość moich nauczycieli wychodziła z założenia, że oni wiedzą lepiej, jaki jest najlepszy kierunek rozwoju dla mnie. Mi się zdarza, tutaj pozdrawiam tych, z którymi gdzieś tam współpracuję, uczyć na przykład zdalnie dzieciaki, jak się rysuje, maluje. Ja nie cisnę, że mają coś robić na siłę, nie tłumaczę, że mają robić na siłę i, i, i nie pokazuję im kierunku, tylko patrzę przez pryzmat tego, co i jak tworzą. Jak już im daję jakieś zadania, to takie dobieram, żeby miały w tym frajdę. I tłumaczę, do czego służą te zadania, a nie skupiam się na tym, że ja dam zadanie i, i działaj. Dlatego tak uważam, jeżeli zależy Wam na dobru swoich dzieci, to nie patrzcie na nie przez pryzmat szkoły i tych przedmiotów, które, w którym są słabi, tylko chwalcie ich za to, w czym są dobrzy. Dopiero niedawno uwierzyłem w siebie i w swoje możliwości, yy, bo moi rodzice wychodzili z założenia, przede wszystkim mój tata, że chwalenie tworzy pychę. Dzięki temu niestety przez lata, lata długie, a nawet będąc czymś dobry, nie wierzyłem w to. Ludzie mi w twarz mówili: stary, jesteś zajebisty w tym czy w tym, ale to nie działało. Dopiero praca nad sobą, autoakceptacja spowodowała, że ja uwierzyłem, że to, co robię, jest dobre i że ma sens. Zastanówcie się nad tym, jak przyjdziecie do domu albo macie gdzieś w pobliżu swoją latorośl, to przytulcie ją mocno i powiedzcie: Mordeczko, dzieciaczku, maluszku, kochanie, pluszaku, kocham cię takiego, jakim jesteś i akceptuję cię takim, jakim jesteś. Bo w obecnym świecie widzę deficyt, okrutny deficyt pewności siebie. Szpal licho z odpowiedzialnością, o której mówiłem parę odcinków wcześniej, a propos śmiecenia w lesie, też wrzucę na dole link. I wypowiadałem się dość brutalnie, to mamy niestety problem z pewnością siebie. Pracowałem na parku trampolin kiedyś. Pamiętam, było takie zadanie, mieliśmy tam taki tor ninja, który trzeba było przejść w ten sposób, żeby nie dotknąć ani razu nogą podłoża. I zadanie wyglądało na trudne i dziewięć na dziesięć dzieciaków, które do niego podchodziło, mówiło, że totalnie nie da rady, totalnie i że jest niemożliwe. Ja mówiłem, spróbuj dziku, może się uda. Może masz na tyle siły, żeby je wykonać. I możecie mi nie uwierzyć, ale osiem na dziesięć dzieciaków dawało radę. Gdybyście mogli wtedy zobaczyć uśmiech na ich twarzach, e, ich mina mówiła, że wow, mogę wszystko, to jest niesamowite. Nie zabijajmy potencjału i pozwólmy każdemu być takim, jakim jest, takim, jakim chce być i rozwijać się w tych kierunkach, które, które ma ochotę, ma predyspozycję i są poniekąd dla niego przeznaczone. Nie mówię teraz o tym, żeby hodować głąbów, którzy nie wiedzą, ile to jest dwa dodać dwa razy dwa. Mówię o tym, żeby dać ludziom szansę, młodym ludziom się specjalizować. Bo nie znalazłem jeszcze pracy w swoim życiu, gdzie potrzebowałbym komplet wiedzy ze wszystkich, absolutnie wszystkich przedmiotów, jakie miałem. I zobaczcie też na swoje życie, na swoją pracę. W każdej, którą wykonujecie, potrzebny jest pewien zakres kompetencji, a nie bycie alfą i omegą. I jeszcze tak kończąc już, naprawdę kończąc, parę słów od edukatora, bo ani nauczycielem, ani, ani wykładowcą nie jestem. A dziewięćdziesiąt pięć procent mojej wiedzy czerpie się z doświadczeń i z obserwacji, a nie z nauki tego, jak edukować. Powiem Wam o dwóch elementach, które dla mnie są kluczowe, jak chodzi o pracę z młodym człowiekiem. Ja nie mówię, że jestem w nich idealny i nie popełniam błędów, Ale zauważam te błędy i cały czas staram się z nimi pracować. Pierwsze to jest traktowanie e, młodych ludzi, z którymi pracuję, jak partnerów, a nie zależność poziomowa, czyli jestem wyżej, a wy niżej. Hmm. Dzięki temu jakoś w naturalny sposób staję się dla wielu autorytetem. A druga rzecz, dla mnie kluczowa i jestem na to wrażliwy, jak jeżdżę po różnych szkoleniach jako uczestnik, albo jak obserwuję moich kolegów, koleżanki po fachu, czy nauczycieli, wykładowców w moim otoczeniu, to jest umiejętność przyznania się do błędów. Spieprzyłeś, to nieważne, że to jest dziecko, nieważne, że ma siedem, osiem, osiemnaście lat, spróbuj przyznać się do błędu i przeprosić za to. Nie tłumaczyć się, tylko po prostu przyznać się do błędu i przeprosić. U mnie to stwarza takie możliwości i tak dobrze wpływa na relacje, że sam jestem w szoku. Jasne, część z Was, która mnie zna i z którymi mam na pieńku mniej lub bardziej, powie: Iwan, co ty pieprzysz? Ty i twoje ego nie umiecie przepraszać. Hmm, może nie widziałem problemu, może nie zauważyłem problemu, a może widzę problem, ale myślę, że problem jest po waszej stronie. Albo jeszcze nie dorosłem, nie doszedłem do informacji, że to ja spieprzyłem. I miałem tak w zeszłym roku, kiedy byłem kierownikiem na zielonych szkołach, że nie dogadywałem się z moimi współpracownikami i myślałem, że wina jest po ich stronie. Dopiero rozmowa z kimś bardziej doświadczonym, z Sebastianem Sobeckim, moim szefem, mega prawilna morda, naprawdę życzę wam wszystkim takiego pracodawcy jak Seba. W grudniu, czyli jakieś pół roku po fakcie, zmieniła tor mojego myślenia i pozwoliła wejść na takie tory, że z czasem doszedłem do wniosku, że jednak wina jest po mojej stronie, a nie po stronie moich współpracowników. No i co? Próbuję teraz na razie zdalnie, może w wakacje osobiście sprawę załatwić. No ale Jonasz, Max i Kuba Jeżeli to oglądacie, to przepraszam. Mm, dałem dupy wiele razy i mam nadzieję, że będzie nam dane się spotkać, wyjaśnić i jak nie dojść do porozumienia, to chociaż wysłuchacie tego, co mam wam do powiedzenia. Także ha! Powiem szczerze, że takie publiczne wyznanie było łatwiejsze niż pisanie do tych chłopaków, właściwie do jednego póki co, i próby kontaktu z mojej strony. Mam nadzieję, że to zobaczycie i będziemy w stanie ruszyć temat przy najbliższej okazji. Tyle! Ha! Mój zajebisty telefon tego nie odda, ale pogoda jest masakryczna. Jak ja mówię, że za bardzo pada, to naprawdę za bardzo pada. Bo ja lubię każdą pogodę, <laughs> nawet deszczową. Ale no nie powiem, że to jest za dużo dla mnie, bo gdyby tak było, to bym siedział w domu. Ale <laughs> no jesteśmy w połowie drogi do granicy. Eee, dzisiaj misja Hardcore Lampir. Mm, naparzam do Bielska górami. Za godzinę, za dwie godziny dwadzieścia mam autobus, a czas ostatniej trasy to było niecałe dwie godziny, więc myślę, że się wyrobię. Natomiast zobaczymy, co na to warunki pogodowe. Nie mam zamiaru kręcić tym razem trasy, bo dwa razy to robiłem i już znacie temat, a chcę to zrobić sprintem masakrycznie szybko. Yy, pewnie odezwę się dopiero mm, z przystanku, a żeby mnie nie kusiło, yy, schowam telefon do plecaka. No. Życzcie mi powodzenia. Tej dogrywki miało już nie być, ale obiecałem wam kręcić ciekawe rzeczy. Więc info, jak sprawa wygląda. E, telefon w plecach i dzida! Jadę. Miał się. Krótkie podsumowanie wczorajszego wypadu. No bo w końcu yy, obrót wydarzeń był tak szybki, że nie zdążyłem nic powiedzieć na ten temat.
Eee, no, powiem wam, deszcz wczoraj zafanzalał ostro. Było to zajebiste na swój sposób. Ja w ogóle lubię, jak pada. Ziemia potrzebuje deszczu. Także deszcz zawsze przyjma, przyjmę z uśmiechem i zadowoleniem. No i powiem szczerze, że śmieszą mnie ludzie, którzy e, narzekają, jak pada, a później narzekają jeszcze bardziej na to, że ceny warzyw są takie, jakie są, albo że woda w kranach jest coraz droższa. Szedłem już tą trasą kiedyś, natomiast udało mi się zgubić. Zresztą opowiadałem o tym. Tu rzucę link do vloga, w którym się zgubiłem. I teraz się już nie, nie dziwię, bo idąc czarnym szlakiem jest taki punkt, gdzie jak opuścisz głowę na pięć dziesięć metrów, to przegapiasz punkt, w którym trzeba skręcić. Jest taki, taka chałtka, wchodzicie na nią i, i są po prostu dwa drzewa z oznaczeniem szlaku i tyle. Poprzednim razem to przegapiłem, ale tym razem czujność, udało się. Zajebista trasa. Mnóstwo błocka. Ostatnie pięć metrów zjechałem na dupie. Po prostu mnie podcięło i, i tak to się skończyło. Natomiast to ee, fajna przygoda. Później znalazłem parasol, bo przecież jak coś się zepsuje, to nie idzie się to wyrzucić, tylko rzuca się w teren, ee, bo zepsuty parasol komuś może się sprzedać, yy, przydać. Czas marszu też pozytywnie zaskoczył, bo jak dobrze pamiętacie, albo nie pamiętacie, przy ostatniej zgubie zajęło mi to circa dwie godziny. Teraz jak widzicie godzina dwadzieścia pięć. I to, co jest najśmieszniejsze we wszystkim, to to, że udało mi się wyrobić na poprzedni autobus. Przyszedłem czterdzieści pięć minut wcześniej przed czasem. Szybki dobieg, wbita i zamiast się spóźnić na spotkanie, to byłem przed czasem. A teraz idę do miasta ogarnąć zaświadczenie o niekaralności, ponieważ obozy najprawdopodobniej się odbędą. Ja nie mogę być wychowawcą na obozach survivalowych i militarnych dla firmy Sobecki Travel. Taka kryptoreklama. Linka do obozów Seby wrzucę w opisie. Nie mogę być wychowawcą, jeżeli nie udowodnię tego, że w ciągu ostatniego roku nie byłem karany. Wróć, że w ogóle nie byłem karany. No i taki papier jest ważny rok, więc od kilku lat co rok muszę go robić. Lecę. Narka dziki.
I tak to się robi na południu. Trochę nudy, kask plus poduszka z gram piketem i mamy takie ładne tutaj ten tego dziwactwo. Yo! Okej, nie będę wam pokazywał moich ślicznych stópek. To już stety albo niestety koniec. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że nie przynudzałem. Jeżeli się podobało, daj lajka pod filmem, skomentuj, zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. No i co? Standardowo proszę udostępnienia, ale tylko od tych, którzy dotrwali do tego momentu i naprawdę im się spodobało. Pozdro dziki, żółwik, narka. Pozdro dla cyca od salamandry z Międzybrodzia.